Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu K I O dwadzieścia cztery kropka org. Proszę Państwa, tym razem dla Państwa przygotowaliśmy bardzo ciekawe orzeczenie Krajowej Izby Odwoławczej z piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, sygnatura K I O dwieście sześć na dwadzieścia dwa. Jest to ciekawe orzeczenie dotyczące właśnie określenia warunków udziału w postępowaniu, a zasada uczciwej konkurencji. Większość wykonawców mówi, że zamawiający ustalił takie warunki udziału w postępowaniu, żeby wygrał tylko jeden wykonawca. Natomiast zamawiający mówi: nie, my ustaliliśmy tylko takie warunki, które są niezbędne do wykonania naszego, naszego zamówienia. I tutaj warto powiedzieć, gdzie kończy się ta swoboda zamawiającego, a te właśnie zasady uczciwej konkurencji. Proszę Państwa, wymagania, które będzie określał zamawiający w swoim postępowaniu, udziału w postępowaniu, są wymaganiami, które mają potwierdzić, że wykonawca, który wygra przetarg, będzie w stanie zrealizować to zamówienie. A w związku z tym te wymagania po pierwsze powinny być precyzyjne, czyli odnosić się konkretnie do oczekiwań, e, jakie ma zamawiający, ale w sposób precyzyjny. Oczywiście mówi się, że nie można opisywać na przykład takiego warunku poprzez e, e, znaki towarowe, poprzez, poprzez patenty czy źródła, które charakteryzują tylko dane produkty jednego wykonawcy. Natomiast e, faktycznie najważniejsze jest to, żeby pamiętać, że celem e, postępowania jest wykonanie na rzecz zamawiającego właśnie takiego zamówienia i w związku z tym to on musi określić, jakie ma wymagania w tym zakresie. W tym orzeczeniu K I O z piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Krajowa Izba Odwoławcza opisała i stwierdziła, że zamawiający ma prawo określić warunki udziału w postępowaniu odnoszące się do przedmiotu zamówienia w sposób uwzględniający obiektywne potrzeby zamawiającego, pomimo że wyklucza on możliwość udziału czy realizacji tego zamówienia przez dużą większość wykonawców. A zatem drugi bardzo ważny temat poruszyła Krajowa Izba Odwoławcza. Tym drugim tematem jest obiektywne potrzeby zamawiającego. I tutaj warto się pochylić przez chwilę nad tym, że tak naprawdę to obowiązkiem zamawiającego jest posiadanie odpowiedniego uzasadnienia obiektywnego, że te wymagania są określone e, zgodnie z jego potrzebami obiektywnymi. I te obiektywne potrzeby to jeden z elementów, które później podnoszą e, odwołujący w Krajowej Izbie Odwoławczej, którzy tłumaczą, że no to nie było obiektywne. I dlaczego tak tłumaczą? No muszą mieć dowody. Ciężar dowodu przy takim odwołującym, który mówi, że to nie było obiektywne, spoczywa na nim. To on musi udowodnić, że te wymagania zamawiającego były nieobiektywne. Co za tym idzie? Musimy podsumowując powiedzieć, że po pierwsze te wymagania dotyczące udziału w postępowaniu muszą być bardzo precyzyjne, ale po drugie te wymagania zamawiającego muszą być obiektywnie uzasadnione. Muszą być obiektywnie uzasadnione potrzebami zamawiającego. Zatem jeżeli te dwa warunki są spełnione, to możemy powiedzieć, że nienaruszona została uczciwa konkurencja, bo to jest zarzut, że zasady uczciwej konkurencji są naruszone, bo są nieobiektywne potrzeby oraz że te y, warunki są nieprecyzyjne. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii i redaktor naczelny portalu K I O dwadzieścia cztery kropka O R G. Dziękuję i do usłyszenia.